Dzień dobry, nasi mili. Już jest po Sylwestrze, w związku z tym zapraszamy was teraz na zupełnie normalny odcinek Review Territory, taki poświąteczny.
Jak mawiał Casanova, w nowym roku, w nowym kroku. E, odcinek jest wspaniały, nie ma strefy zrzutu, jest mnóstwo merytorycznych informacji.
Jest gość bardzo merytoryczny.
Oj, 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 jaki to jest gość.
Mamy nadzieję, że przetrzymacie
<clears throat> Także warto nas oglądać, bo już następny odcinek nie będzie o tak dobrych grach.
i nie będzie postświąteczno-karnawałowo-sylwestrowy. Zapraszamy.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Witamy i zapraszamy.
Chciałem z Państwem podzielić się pewnymi przemyśleniami dotyczącymi pierwszej połowy meczu. Więc mieliśmy do czynienia z takimi dwoma bardzo istotnymi rzeczami. Z, e, atakował tutaj z góry e, Pro Evolution Soccer wersja dwa tysiące dziesięć. Zapiszemy tutaj P E S dwa tysiące dziesięć. Ze skrzydła tutaj wchodził, e, wchodziła FIFA. Wchodziła FIFA bardzo ostro, tylko niestety tutaj została zablokowana przez obrońcę na linii spalonego w wersji P C, ale później było już znacznie lepiej. W tej wersji już konsolowej, next-genowej FIFA tutaj ostro odskoczyła, zaatakowała i strzeliła bardzo poważną bramkę, tą najważniejszą, oznaczającą tak naprawdę koniec meczu, zwycięstwo i, i powiedzmy sobie uczciwie, trzeba przejść do rzeczy poważnych. Zdejmiemy sobie tą kartkę i porównamy. Proszę Państwa, więc FIFA dwa tysiące dziesięć w wersji P C-towej i w wersji konsolowej jest bardzo istotnie różna, chociażby biorąc pod uwagę rzecz najważniejszą, nad którą bardzo wiele pracowali programiści i o której zwracali nam mnóstwo, mnóstwo uwagi, co było reklamowane, czyli dribbling. Dribbling trzysta sześćdziesiąt stopni. W wersji konsolowej działa doskonale, w wersji P C-towej jest to po prostu żenua, a w przypadku, proszę was, P E S-a jest znacznie lepiej. Tutaj nieźle działa zarówno na P C-tach, jak i na konsolach, tylko na P C-tach potrzeba mieć pada oczywiście. Jeśli chodzi o oprawę graficzną i animację, jest tutaj naprawdę nieźle w obu wypadkach, tylko na przykład wersja FIFA działa doskonale, jeśli chodzi o takie dalekie o, o, plany całego meczu, a w wypadku P E S-a jest znacznie lepiej, jeśli chodzi o takie zbliżenia, czyli twarze bezpośrednio zawodników. Oprawy dźwiękowe, obie gry mają fajne ścieżki dźwiękowe, obie gry mają bardzo fajne, przemyślane zespoły, które się tam pojawiają. Znacznie lepsza jest FIFA, jeśli chodzi o, o krzyki kibiców, przyśpiewki kibicowskie, natomiast P E S bardzo dobrze się sprawdza w takich wersjach związanych z samymi dźwiękami z meczu, czyli od kopnięcia piłki, odgłosy zawodników. A co jest najważniejsze, jaka jest największa różnica, to oczywiście duet, polski duet dwóch dziennikarzy telewizyjnych, Szpakowski, Szaranowicz, naprawdę coraz lepiej, naprawdę nieźle się sprawdzają. W wersji P E S-owej mamy nudnego Lawsona i Czempiona. Oni są naprawdę, naprawdę słabi nawet w tej wersji oryginalnej, bo przypominam, P E S wyszedł tylko w wersji oryginalnej u nas, czyli angielskiej. Jeśli chodzi o licencję, to tutaj nie ma wątpliwości. Pan Braszczykowski w P E S-ie chyba tłumaczy wszystko. W FIFA mamy mnóstwo, mnóstwo licencjonowanych rzeczy, między innymi wreszcie Holandię. Brakuje trochę za tych zawodników i drużyn z Europy Wschodniej.
Jeśli chodzi o opcje taktyczne, znów wygrywa niestety FIFA, niestety dla niektórych, ja na przykład FIFA bardzo lubię, ale wygrywa, mamy niestandardowe, różnorodne opcje, szczególnie jeśli chodzi o takie stałe fragmenty gry, czyli możemy samodzielnie zaplanować całe rozegranie z tego fragmentu gry, wrzutu z autu rożnego, rozegrania rzutu wolnego. W, w, z kolei w PESie mamy nowe rzuty karne, zupełnie inaczej rozgrywane. Piłkarze, inteligencja i zachowanie. Tutaj jest tak naprawdę porówno, chociaż cały czas wersja next-genowa konsolowa w FIFA się liczy tak naprawdę. W PESie warto zwrócić uwagę na to, że lepsze są troszeczkę wślizgi, jeśli chodzi o kwestie zachowania zawodników. W FIFA bardzo dobrze są przyprowadzone blokowania uderzeń na przykład, szczególnie spoza pola karnego. Jeśli chodzi o bramkarzy, to tutaj też jest całkiem nieźle. W przypadku FIFA są rozważni, rozsądni, szybko się podnoszą, szybko reagują. W PESie są tacy trochę nieprzewidywalni, ale za to świetnie działają poza polem karnym, wyskakują do przodu i potrafią na przykład skończyć pewien dobrze zapowiadający się atak. Przejdźmy jeszcze troszeczkę dwa słowa o sędziach. Troszeczkę słabsi są w PESie, faworyzują czasem sztuczną inteligencję. Jeszcze jeśli chodzi o tryby gry, to mamy do tak naprawdę rzeczy dualne, porównywalne. Zostań gwiazdą versus Become a Legend, tryb menadżerski versus Master League, a tak naprawdę co kupić, która gra jest lepsza, tego się dowiecie, kiedy porozmawiam z dwoma niezwykle inteligentnymi, celnymi i bardzo uważnymi specjalistami od gier, czyli z panem Miłoszem Brzesińskim i z panem Tadeuszem Zielińskim.
Tak! Jest pierwsza bramka w tym spotkaniu.
Mam nadzieję, że przynajmniej część z was została jeszcze przed telewizorami, bo my przez cały zeszły rok nie podaliśmy tylu technicznych informacji o grach, ile Tomek przez półtorej minuty przed chwilą.
Było super.
Było super, naprawdę. Mam nadzieję, że wszystko wynotowaliście.
Najlepiej. Tak.
Eee, na przykład <clears throat> ja chciałem
Ja wynotowałem.
Tak, wiemy.
powiedzieć, że dla mnie było jasne, że FIFA dziesięć jest lepsza od PESA, bo już się zrobiła po prostu lepsza, a PES się uwstecznił.
Ale on tego nie powiedział. On się starał zachować e, dziennikarski obiektywizm.
On się starał, że powiedział, że to zależy.
Wszyscy mówią, że FIFA jest lepsza, a on się chciał wyłamać moim zdaniem, że taki jest, wiesz,
Wszyscy, znaczy...
Nie, moim zdaniem FIFA jest lepsze, nie ma wątpliwości co do tego, ale tylko na next genach, bo na P C-tach po prostu nie ma się nad czym zastanawiać.
fajniejszy.
FIFA jest ym, iterowana tylko jeśli chodzi o składy.
No.
Nie wiem, co cię fascynuje w tych dwudziestu dwóch mężczyznach spoconych, biegających po kawałku trawnika?
No.
Wiesz, co jest tak fascynującego w grach, które to obrazują, że aż musiałeś nam zepsuć pół programu?
Że aż musiałeś wystąpić w naszym programie i posiłkować się naszą sławą, no. no.
Co jest fascynującego w piłce nożnej? Emocje, to jest rzecz najważniejsza. Nie ma drugiego takiego sportu moim zdaniem, który jest tak emocjonujący.
Emocje, emocje, bezwzględnie emocje, moim zdaniem.
Czyli... Ale jakby zapytał pięciolatka nawet, czy bardziej emocjonujące jest pieprzyć komuś w głowę, czy kopnąć piłkę, to sorry.
To pięciolatek powie, że piłkę, no to oczywiste.
No, cytując tak zwane lolkaty, at first I lolled, then I serious, teraz będzie na serio.
<laughs>
To powiedz nam teraz, Tomek, tak już zupełnie na serio, bez zgryw, bez żartów. Zobacz, to jest moja twarz na serio. To jest my serious face.
Byś tak oświadczał z taką twarzą.
Mhm. Dokładnie. Teraz z tą samą twarzą, z którą się oświadczałem, pytam się ciebie, Tomek.
Która z tych gier jest lepsza? I na jakiej platformie?
<laughs>
I w jakiej konfiguracji?
Nie, no to, to oczywiście nie ma wątpliwości, że lepsza jest FIFA na Next Genach, a P E S na P C-tach. I to każdy wie i wy pewnie doskonale wiecie jako znawcy tematu gier jako takich.
Nie, my wiemy, tak, pytamy cię, ale wiemy.
To było pytanie retoryczne, tak naprawdę nie musiałeś na nie odpowiedzieć.
<clears throat> A jak, ale na przykład ty masz pecety i masz też next geny, to co byś se kupił i grał?
Znaczy, to bym sobie kupił P E S-a na P C-ta, a FIFA na konsolę.
I grałbyś na cztery ręce? O.
Czy myślisz, Tomek, że jakbyśmy podawali tyle informacji merytorycznych, co ty przez te dwie minuty w tym programie o każdej grze, to program byłby ciekawszy?
To jest bardzo dobre pytanie. Myślę, że nie byłby ciekawszy, ale dzięki temu ludzie by chcieli go oglądać dłużej i częściej, ten sam odcinek, bo dzięki temu mogliby za każdym razem wyciągnąć nowe informacje.
Tomek, gdyby twoja dziewczyna miała pesa, a...
To by była moją kochanką, nie wiem.
<laughs>
<laughs>
No nie podejdę go dzisiaj. Chciałem wydusić z niego, że FIFA lepsze, ale nie mam pomysłu.
Przecież powiedziałem.
Eee...
A jak masz wersję FIFA na PlayStation trzy, wersję P E S-a na Xboxa?
To gram na P S P.
Na P S P też jest FIFA, to prawda.
A zatem podsumowując, powiem raz jeszcze. FIFA jest lepsza na next geny, a P E S na P C-ty. Przede wszystkim dlatego, że FIFA ta P C-towa to jest kolejna iteracja wersji silnika z dwa tysiące trzeciego roku, a P E S tak naprawdę i na next geny, i na P C-ty jest ten sam nowy silnik poprawiany od jakiegoś czasu. Natomiast w wersji konsolowej po prostu FIFA rządzi, bo jest lepiej przygotowana, lepiej zrobiona, ten dribbling trzysta sześćdziesiąt stopni naprawdę dobrze działa i tak dalej, i tak dalej. A teraz ja się już z wami pożegnam i oddam głos naprawdę merytorycznym, czochrającym moszny i urywającym głowy gdzieś w okolicach jąder Miłoszowi Zielińskiemu i Tadeuszowi Brzezińskiemu, którzy opowiedzą wam o naprawdę dobrych grach.
A jakbyś miał jednego kolegę, który ma peceta i ma Fifę, to kupiłbyś Fifę na peceta?
Poradziłbym mu, żeby kupił konsolę.
Pośmialiśmy się, wesoło było, tak? Ha, ha, ha.
A, ta.
To teraz czas się zabrać za robotę.
<laughs>
Będziemy teraz mówili o poważnych grach, a nie jakiejś kopaninie.
Ta.
Porozmawiajmy o strzelaniu do mutantów i do zombie. Na przykład. I wyjątkowo nie chodzi nam o Left four Dead dwa, które też jeszcze się doczeka swojego czasu. Chodzi nam oczywiście o nowego Stalkera, czyli o Zew Prypeci.
Jest. Ja pierdzielę, to był taki tytuł, że ja myślałem, że to jest film fanowski, jak pierwszy raz o tym przeczytałem.
Bo to było pierwszego kwietnia w ogóle.
Ze Prypeci, stary.
Jak to ogłosili, to był pierwszego kwietnia i wszyscy pomyśleli, ha, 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 G S C G Games, oni się tak ładnie nazywają, to ukraińska firma, robią sobie z nas jaja, a tu tymczasem okazuje się, że do trzech razy sztuka
A Prypeć potrafi zawołać.
i Prypeć zawo- ale zawołała jak trzeba.
Nie, zawołała.
Znaczy jest to taka najbardziej Bardziej wygładzona i wypolerowana wersja Stalkera, jaka dotąd wyszła. Wywalili wszystko, co im nie działało, wrzucili wszystko, co im działało i co się podobało, a co się nie nie podobało. I zrobili takiego Stalkera, który się trzyma kupy. To jest w ogóle prawdziwy sequel, bo gra się dzieje tym razem nie przed pierwszym Stalkerem, tak jak drugi Stalker, tylko się dzieje po pierwszym Stalkerze, tak jak przy, przy, przystało na trzeciego Stalkera, tak?
Mhm. Po. Tak jak... Mhm, dokładnie.
No i co ona się dzieje po tym pierwszym Stalkerze, po eksplozji, tam wysyłają jakąś ekspedycję badawczą żołnierzy ukraińskich, którzy mają dotrzeć do sarkofagu.
Tak, dzielnych soldatów.
Helikoptery robią i później wysyłają jednego, jedynego dzielnego agenta, który się nazywa Diegtiarow.
No bo jak te spadły im te helikoptery, to ile tam jeszcze może żołnierzy zostać? Umówmy się, w tym kraju.
Przeżyli i później się okazuje, że przeżyli jacyś i naszym zadaniem jest znalezienie tychże żołnierzy, odkrycie, co się stało, czemu oni spadli. Generalnie rzecz biorąc, kolejny powód, żeby wrócić do zony. Zona ma dwie nowe strefy.
Zona zgona.
Zona zgona. Zona jest znowu super. E, tym razem nie ma już tego całego mechanizmu frakcji, które się ze sobą biły. Znaczy dalej się strzelają, dalej się tam widzi, jak mutanci się pyrgają.
Tak.
Tak mi potakujesz, próbujesz, tak nie, nie przebijesz się.
Ze sobą. Tak, tak, tak.
Zapomnij.
Aha.
Oni się tam pyrgają ze sobą, prawda, tutaj próbują, bandyci się z stalkerami trzaskają, co jest fajne. Teraz słuchaj uważnie, bo to fajne. Słuchasz mnie?
Od początku to robię.
Bardzo dobrze, że słuchasz. Słuchaj dalej uważnie, bo to ważne. <laughs> No więc w każdym razie teraz y, są misje. To jest w ogóle oparta jest gra na questach.
Naprawdę?
Naprawdę.
O!
To jest akurat bardzo fajne, ponieważ te questy można rozwiązać na różne sposoby. Czasem albo się sprzymierzając na przykład ze stalkerami, albo z, z bandytami. W konstrukcji to jest znacznie bardziej kolejny System Shock niż BioShock był kolejnym System Shockiem, bo to jest taka oldschoolowa, skomplikowana gra, w której trzeba zmieniać amunicję.
Mm, tak, właśnie. Tam trzeba pokombinować.
Tak.
Tutaj sprzedam, tam zamienię.
Pogadać, posłuchać.
Dokładnie, to jest właśnie dramatyczne, bo w, w dobie takich gier, które się robią coraz prostsze, to Stalker jest taką, taką zrobioną jeszcze widać przez osoby, których tam, takich intelektualistów po prostu.
Taką oldschoolową Rosjan i Ukraińców, Ukraińców właściwie.
Ukraińców.
A jeszcze co warto zaznaczyć, gra jest znowu spolonizowana w wersji telewizyjnej, że tak powiem, czyli czyta Mirosław Utta rosyjskie oryginalne teksty.
Uh-huh.
Po rosyjsku są mówione przez postacie w świecie, a do tego słyszysz lektora, który na to jest nałożony.
Jak niemiecki film porno.
E, w każdym razie brzmi to rewelacyjnie, mimo że się zmienił dystrybutor, to, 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 to zostawiono ten patent i mi się to strasznie podobało. Tak zbierając to wszystko do takiego jednego stalkerowego
<clears throat> Kupy.
takiej właśnie kubki stalkerowej, to trzeba powiedzieć, że tak, to jest bardzo godny następca Stalkera.
<laughs>
Jest wyczyszczony, wypolerowany, wygląda ładnie, mimo wszystko się trochę postarzał ten engine, ale cały czas zdanża.
Hmm?
I ja polecam ją serdecznie każdemu miłośnikowi zony i odkrywania jej tajemnic.
Jakby tam czegoś więcej szukał niż koszczelania.
Jak ktoś szuka więcej niż tylko strzelania, szuka klimatu i historii fajnej, całkiem wciągającej, to tam znajdzie. Takie to osiem na dziesięć.
Zastanawiałem się, Tadeusz, jak długo wytrwamy, nie mówiąc o e, słowie, które ostatnio najczęściej się pojawia w mediach, chyba jeśli chodzi o ostatnie produkty.
I na plakatach, i w telewizji, i w grach, i w pismach, wszędzie.
I na plakatach, i w telewizorze, i wszędzie, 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 a mianowicie o awatarze. Ale miejmy to już za sobą w takim razie. Powiedzmy w skrócie, pan Cameron po sukcesie Leonarda DiCaprio puszczającego się z drzwi i tonącego w słonej i zimnej wodzie.
Jaki to był piękny widok. Jezus.
<laughs> Myślałeś, że on już nie wróci, lecz jednak wrócił w następnych filmach.
Ale nie, robi... To będzie Awatar, będzie Titanic dwa?
No myślę, że on powróci. To będzie bardziej z Left four Dead związane w takim razie. W każdym razie a, wymyślił sobie taki produkt, dzięki któremu zarobi więcej niż Hello Kitty. No i wymyślił, że będzie to Awatar, że nakręci film w technologii trzy D, ale to nie szkodzi, ponieważ można go też będzie pokazywać w normalnych kinach, że zrobi do tego następujące rzeczy.
Tylko po co?
Telewizory, komórki, gry, gry na komórki, pudełka śniadaniowe, plecaki, papier, papier toaletowy i podejrzewam, że i wkrótce też wózki inwalidzkie, bo tam zdaje się jest coś o inwalidzie.
Pudełka śniadaniowe, plecaki, papier śniadaniowy.
No to powiedzmy sobie szczerze, że wychodzi też gra Avatar, lecz niestety nie jest to wybitny tytuł, natomiast jest średniawo dobry, no umówmy się.
Da. Coś mi tutaj... Coś mi tutaj mówi, że chyba ci się ta gra nie spodobała. Gra jest w ogóle równolegle się dzieje jakby w stosunku do filmu, więc nie jest jakby powiązana bezpośrednio scenariuszowo z filmem, natomiast łączy się oczywiście na tym, że są ci dobrzy Nawi i źli ludzie.
Do filmu. Ona też, tak, ludzie... Ona by się nie, nie mogłaby siedzieć z filmem, bo by spoilowała, natomiast to pewnie nie zdradzimy za dużo, jak powiemy, że w filmie chodzi dokładnie o to samo, że jest dziewczynka Indianka, która akurat tak się składa, jest popromiennym mutantem.
Ma trzy metry wzrostu, jest niebieska.
Tak, i jej blond...
Ma ogonek.
I, i, <laughs> ale jest ciągle dziewczynką.
Taki ma.
Oraz jest jej e, z początku nie miłośnik, a wróg, który przybywa, przybywa z naszpicowanymi technologią korsarzami, którzy postanawiają wyczyścić jej dżunglę ze wszystkiego, co żyje. Zrazu wydaje się, że także on <laughs> na początku ma jeden, lecz nie chodzi.
I on ma dwa ogonki.
I potem on zostaje zamknięty, przetransformowany i to daje mu możliwość zakochania się w niebieskiej, ponieważ jeżeli ja jestem niebieski, co?
W grze nie jesteś tym panem na wózku przecież, tylko jesteś zupełnie innym panem, bo to jest jeszcze, to jest...
No ale ja mówię o awatarze w filmie, tak?
A, no tak, no dobrze.
No dobra. No i jakby to tam było, tam jest teoretycznie bardzo dużo suspensów i bardzo dużo mądrych rzeczy. Natomiast finalnie wychodzi na to, że jakby to wszystko zostało powiedziane w grze, to już by się nie dało grać. No i film jest taki, no nie będzie to historia kina napisana na nowo jak w Titanicu. I gra wyszła im dokładnie tak samo. A w grze jesteśmy kim?
Jesteśmy jednym z, bo tam jest w ogóle tak trzeba jeszcze zaznaczyć, że w ogóle awat- kierowcą awatara może być jedna osoba na miliard bodajże. W związku z czym do wyboru mamy chyba z trzydzieści postaci, a w trakcie naszej podróży spotykamy natychmiast przynajmniej z dziesięciu Nawi, którzy są też awatarami.
Tak, nie, w ogóle. No i też tak.
W związku z czym wynika z tego, że ludzi musi być około dwustu, dwustu pięćdziesięciu miliardów przynajmniej.
Tak, tak.
Także jest nas sporo.
Albo statystycznie mieli szczęście po prostu bardzo dużo.
Ogólnie rzecz biorąc, gdybym miał się zastanawiać, czy kupować Awatara, czy nie, to prawdę powiedziawszy bym go nie kupił. Natomiast jeżeli ktoś się...
Bo to jest co? Bo to jest taki ni to shooter, ni to slasher, ni to R P G. Każdy z tych elementów jest zrobiony po macoszemu, oprócz jednego, czyli uniku, który jest bajerancki. Unik jest bajerancki, to fu, zawijasz tym, tym ogonkiem tam.
Gra o unikaniu to jest. To, to jest gra o unikaniu a
Ma dwie kampanie, ponieważ można grać jako Navi albo jako człowiek.
nie, niebieski albo jako biały. Dokładnie.
Aczkolwiek na końcu można znowu sobie zupełnie zmienić wybór i cała ta kampania wygląda.
Że w łeb. No, właściwie mam cały czas wrażenie, że to jest zrobienie e, dużego tytułu na siłę i nie jest to Batman, wbrew pozorom.
Ale wiadomo, po co oni go zrobili. Zrobili go dlatego, że chcieli wy-, wykorzystać technologię trzy D.
No dokładnie, i całą, i całą resztę giru. Ale tak niestety jest, ale moglibyśmy równie dobrze się zastanawiać, ile osób ma płaskie telewizory normalnie i, i gra w H D.
No, zakładamy, że jednak posiadacze konsol to mają albo telewizory, albo monitory przynajmniej.
I by się okazało, i by się okazało właśnie, że nie tak dużo, jakby nam się wydawało. W każdym razie a, generalnie gra jest okej i dostaje ona całkiem niezłą ocenę, którą możecie sobie sprawdzić na sieci.
Czyli sześć, czyli wcale nie są, czyli słabą.
<laughs> Natomiast a jeżeli ktoś będzie miał piórnik, długopis, będzie na filmie i poczuje, iż mu, się, iż mu nabrzmiewa, jak patrzy na niebieskie laski, no to pewnie sobie kupi, ale to już nie, nie przykładamy do tego ręki, absolutnie.
A jeśli ktoś się chce przekonać o tym, jak wygląda awatar tak bardziej niż u nas, bo u nas to w sumie mało tego czasu mamy, żeby pokazać, to sobie może obejrzeć Freshera, tam zobaczy bardzo dokładnie, jaka to jest gra i czy warto na nią wydawać pieniądze w roku, w którym wyszło tyle fajnych tytułów. Ponieważ ostatnio naszym ulubionym tematem do grania i do mówienia jest Assassin's Creed dwa, to teraz powiemy o tak zwanym wwiązku, co? Wwiązek, tie-in, wwiązek, wwiązek w historię.
W wiązce.
Skoro są znajdźki, to mogą być i wwiązki, więc powiemy o wwiązku w postaci Assassin's Creed Bloodlines, czyli takiej mini wersji na mini konsolkę, czyli na P S P. Więcej powie o tym Miłosz, ponieważ ja tą grę ignoruję, nie będę w nią grał, bo mi się nie podoba.
Otóż ja zacząłem grać tak jak trzeba w Assassin's Creed'a dwójeczkę i kopnęła mnie w tyłek tak, że po prostu wbiła mi stolec do mózgu. I po...
<laughs> Widać cały czas.
<laughs> I pomyślałem sobie, że skoro tamta gra jest taka fajna, a jeszcze do tego można sobie odblokować parę rzeczy grając na P S P, jak się te dwie konsole zmerdżuje, to sobie natychmiast zadobędę Bloodlinesy i będę sobie pykał.
I odblokowywał.
Jakież było moje rozczarowanie, kiedy zacząłem grać w Bloodlinesy. Fakt, że to jest trudno zrobić grę, która RAM ma minus chyba. Ona wysysa RAM ze świata, ponieważ jej brakuje. I jak chce się zrobić miasto, to wygląda jak zestaw sześcianów poukładanych przez pięciolatka z powbijanymi zapałkami.
Tak zwane wczesne Z X Spectrum.
A jeszcze do tego dodam wszystkiego, że jest questy pod tytułem jakieś, tak, jakieś tam chasing questy, które są zrobione bezlitośnie pod tytułem dogoń panią za, czy pana, zanim dobiegnie gdzieś tam.
I jak tylko lekko zahaczysz o jakiś murek, to już nie biegniesz za tą panią, tylko po prostu wycelowanie na tej pseudo dokładnej gałce na P S P jest mało prawdopodobne.
Gdyż kamera w tej grze jest schrzanioną.
Gdyż kamera w tej grze jest taka, że trzeba wciskać przycisk L oraz kwadrat, trójkąt lub całą resztę rzeczy.
Ale umiem, umiem robić symbol asasinów z palców.
Ekstra. W każdym razie zacząłem grać w te Bloodlinesy i gdybym miał tylko P S P, to może bym się zdecydował, ale to jest taka gra, w której frustracja i fan...
Prawie.
Tutaj jest frustracja, o tu. O tak wygląda.
Że przeciążyła.
Przeciążyła. W związku z tym nie wiem, czy tam te trzydzieści parę leveli, które w sześć godzin się kończy, oczywiście jak ktoś napiera regularnie, czy mi wystarczy cierpliwości, bo jeszcze ciągle gram, ale to, co, z czym mi się kojarzy Assassin's Creed teraz, to jest, ja naprawdę wolę wziąć każdą książkę niż tę grę.
Zrozumiałem.
Ona jest w porządku, jest całkiem poprawnie zrobiona i ja wiem, że tam nie ma pamięci i wiem, że to trudno i mało butonów, a tego i, i gra się Altairem, który gra się po pierwszej części, żebym się teraz nie rąbnął.
Tak.
Natomiast a na Cyprze, na, na Cyprze tym, tym razem i są tam jakieś postacie i jest tam jakiś scenariusz, ale, przysia- ale przesiadanie się z a, Assassin's Creed dwa na Bloodlinesy to jest coś, co po prostu można z bułką tartą sobie żyły podciąć, jak, jak człowiek w to gra.
Na Cyprze. Na Cyprze. Jest fatalny voice acting, gdyż widziałem filmy.
No jest to trudne do zdzierżenia, dlatego to jest gra tylko dla desperatów absolutnie. Ona ze skradanką nie ma żadnego związku, dlatego że zanim ustawicie kamerę, to już was kurna wszyscy zauważą piętnaście razy. A zanim się zaskradacie, to się okaże, że od tyłu ktoś idzie, tylko nie widzieliście, bo trzeba wcisnąć L i kwadrat, żeby się postać zaczęła rozglądać, a tak normalnie nie. Zabijanie postaci, na przykład, co jest dla mnie zupełną abstrakcją, zabijanie blokującej postaci jest na trzy strzały, ponieważ ona blokuje, no więc dostaje obrażenia od tego, gdyż te opiłki z miecza lecą, lecą jej w oczy, które są newralgicznym punktem jej ciała i ona od tego po prostu umiera i natychmiast dostaje, <laughs> tak, dostaje zapaści.
W oczy, no. Ślepnie i wtedy poza trzecim strzałem już wpada ta krytyczna drzazga w oko.
Tam jest jakaś taka seria umowności, że już dla mnie Pac-Man jest dla bardziej realistyczną grą niż to. Nie? Absolutnie, absolutnie trudny do pojęcia tytuł, a dla tych, którzy się z P S trójki będą próbowali przesiadać, to tylko po to, żeby sobie ten, te, to odblokować i żeby im ta kabona nie poszła w piach. A żadnych U-pointsów, chyba z tego co wiem, nie można odblokować, nad czym też ubolewam i w ogóle. W związku z tym...
I to w ogóle nie jest taka zła gra, prawda? Bo właśnie to, to, to powiedziałeś w międzyczasie.
Mm, <clears throat> nie, no to jakbym miał samo P S P, to może bym przyciął. Natomiast po przesiadaniu się po Assassinie dwójce na tamto, żeby się coś tam poodkrywało, to... Mm, a, nawet nie powiedziałbym, że szkoda pieniędzy, chociaż ta gra nie jest najtańsza, ale szkoda wrzodów, no po prostu.
Jak z Ferrari do Malucha. Czyli tak sugeruję, że mimo, że żeś powiedział, że ona nie jest zła, to jednak jest zła.
No ona jest słaba. Mówmy się. Nie jest zła gra, tylko słaba. Tak? Czyli zła jest dla mnie gorzej. Ona zasługuje na szóstkę i tyle od nas dostaje. Na to,
A może jej obniżmy do piątki.
żeby miała...
Chodź, obniżymy jej do piątki.
To jest gorsza niż Avatar? No jest. <clears throat> Jest niestety gorsza niż Avatar.
Dobrze, to dostaje, kolektywnie dostaje od nas piąteczkę.
To dostaje od nas piątkę i byliście świadkami ustalania oceny naszego. Ale autorytarnie.
Nadszedł ten ważny moment w życiu każdego recenzenta Review Territory, kiedy trzeba się zająć najważniejszymi strzelaninami tego roku, oprócz Killzone'a drugiego, o którym już nikt nie pamięta, czyli o Left four Dead oraz Modern Warfare dwa.
Ta. Ta.
Ja generalnie rzecz biorąc, to jestem Modern Warfare dwa rozczarowany. Znaczy tak, to jest gra na dziewięć na dziesięć, co zresztą na końcu tego programu się o tym dowiecie, bo wystawimy mu ocenę.
Hmm.
Natomiast problem polega na tym, że pierwsza część była absolutnie rewelacyjna pod każdym względem, nie miała żadnych wad dla mnie, była po prostu tak, jak powinna wyglądać strzelanina z F P P, z widokiem pierwszej osoby, z zajebistym singlem, z równie dobrym multiplayerem.
No, no.
Teraz dostajemy grę, która generalnie rzecz biorąc, no, ja mam takie nieodparte wrażenie, że oni tam siedli w tym Activision z Infinity Ward i tak sobie pomyśleli, tak, słuchajcie, dobra, w poprzedniej części zrobiliśmy już takie rzeczy temu głównemu bohaterowi, że teraz to już Teraz to już trzeba pociągnąć. Przestrzeń kosmiczna, tak.
Ta.
Spalić, tak.
Tak.
Bomba atomowa była w poprzednim, to teraz damy trzy bomby atomowe, hej!
Bomby atomowe, strzelanie do e, cywili na lotnisku.
Do cywili nie było, to teraz zrobimy.
Teraz.
A co, że nie ma żadnego uzasadnienia i że cała historia nie trzyma się kupy i jest w ogóle tak debilna.
Ale powiemy w wywiadach, że to było kluczowe.
To było kluczowe i to budowało dramatyzm. I niestety to jest taki syndrom całego singla w tej grze właśnie. I zresztą multiplayera też. Ona jest taka, jak taki wściekły pies po prostu, z pianą na gębie, pędzący po prostu w kierunku swojego celu, nie zastanawiający się ani na sekundę nad tym, co się dzieje dookoła, tylko tak... To jeszcze dorzućmy do tego, że gra ma najgorszą polską wersję w,
A, jaka to jest straszna polska wersja.
w historii i mamy, że tak powiem, pełen obraz tej gry.
O Jesus, ja bym chciał nakręcić film dokumentalny, jak to zostało zrobione. Przysięgam, to jest największa zagadka w historii gier komputerowych na świecie. Na świecie. Jak ta polska wersja przeszła na rynek. To jest nieprawdopodobne.
I tym miłym akcentem możemy przejść do gry, która nie ma polskiej wersji prawie wcale. Znaczy nie, ma, tak naprawdę ma, ale nie mówmy o niej, bo ona nie ma żadnego znaczenia w tym wypadku, poza tym jest dobra. Chodzi oczywiście o Left four Dead dwa, które dla, w odróżnieniu od Modern Warfare, moim zdaniem ma jeszcze lepszego koopa, takiego już zupełnie najlepszego na świecie.
Bo ta gra jest the coopest.
Jest the co-opest po prostu, bo jedna rzecz, która mi przeszkadzała w Spec Opsie, w Spec Opsie, który jest rewelacyjny w stu procentach, przepraszam, w dziewięćdziesięciu procentach, ponieważ jest ta jedna rzecz, to jest to, że tam się wszystko powtarza. Tam nie masz absolutnie żadnych różnych schematów, tam chyba minimalnie się zmieniają rozstawienia przeciwników, tam są trzy wersje jakby. Natomiast w Left four Dead jest ten absolutnie genialny wynalazek w postaci A I Directora, czyli tego pana reżysera, sukinsyna, który, komputera, który nas, na nas nasyła tych obcych, nasyła te zombie i trzeba się przed nim bronić.
I pilnuje, żeby nam za łatwo nie było.
I za każdym razem rozgrywka jest, mimo że tych kampanii jest pięć, o jedną więcej niż w poprzedniej mm. części, i one są w sumie podobne do siebie, to jednak gra się za każdym razem inaczej.
No załóżmy.
Tak.
I teraz co w tej grze jest przepięknego, to jest to, że oni wprowadzając w sumie niewiele zmian, jakby tak licząc je ilościowo, w wielu miejscach całkowicie zmienili filozofię rozgrywki. Bo tak, nowi, nowi Infected zmieniają filozofię rozgrywki. Nowe bronie te do walki wręcz zmieniają filozofię rozgrywki. Nowe Crescendo Events, czyli te takie wydarzenia, kiedy dzwoni dzwonek i na nas się wali horda, zmieniają filozofię rozgrywki, bo teraz trzeba na przykład dojść do jakiegoś miejsca, więc nie można się kampować tak jak w poprzedniej części.
Mhm.
Generalnie rzecz biorąc, tam jest, oni cały czas robią bardzo prostą, bardzo sensowną i bardzo przemyślaną grę z takimi pokładami grywalności, że ja tam po prostu sikam z radości przy niej za każdym razem.
Mnie to się, mnie się podoba w ogóle sam koncept myślenia o Left four Dead i myślę, że jest wyjątkowy ze względu na wszystkie tytuły na świecie, jakie istnieją, a mianowicie tam powstaje cały czas engine do grania w koopa. I myślę, że nie ma drugiego takiego tytułu, to po prostu jest jakby takie jądro, do którego się dokleja różne inne elementy.
Jądro ciemności.
Jeżeli pojawia się jakiś element, który powoduje, że się ludziom gra ze sobą słabiej, to jest natychmiast kasowany z tego tytułu. I to jest wyjątkowe w Left four Dead i dlatego to jest wyjątkowy tytuł na świecie, moim zdaniem.
Polecam obejrzeć sobie komentarz deweloperów, ponieważ oni tam ujawniają bardzo wiele właśnie z takich pomysłów, jak robili, nie wiem, projekty tych nowych Infected i odrzucili chyba tam, nie wiem, z dwadzieścia projektów, zanim zostało tych trzech, którzy się znaleźli w grze i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Tak. No.
Tam jest cała masa takich rzeczy, tak przemyślana gra i tak świetnie stworzona, tak jak patrzę właśnie na Modern Warfare, który jest taką kalką samą, samej siebie, tylko bardziej, to tutaj niby też jest wszystko tylko bardziej, ale to wszystko bardziej gra po prostu idealnie.
No. Mhm.
Nowe bronie są tak skonstruowane, że ma sens ich zmienianie, że ma sens ich używanie, że, że trzeba się...
Tak. Wiesz, mnie się podobał w ogóle taki patent, że oni czasami coś zmieniają, co się wydaje, że oni sobie w pewnym sensie dworują sami z siebie. Na przykład mnie się bardzo podobała ta kampania, w której trzeba dobiec do jakiegoś punktu, a potem wrócić.
A potem wrócić, dokładnie.
<gasps> I to kurna.
Backtracking, ale zrobiony tak rewelacyjnie, bo tam się burza zaczyna w ogóle, no...
Tak, burze, dokładnie.
To jest worek pomysłów, bardzo prostych, bardzo takich utrzymanych symplystycznie.
No.
<laughs> Nie ma takiego słowa, ale właśnie je wymyśliłem. No i po prostu granie w tą grę jest, jak w momencie, w którym wyszło Left four Dead, ja przestałem natychmiast grać w Modern Warfare. Skończyłem wcześniej Bogu dzięki koopa, Spec Opsy i, i przestałem grać w Modern Warfare.
No, super.
Left four Dead jest dla mnie strzelaniną tego roku, jest lepszy od pierwszej części. Ma singla w tym momencie takiego, no nie jest to jakaś najbardziej mm, rozbudowana historia na świecie, ale te kompanie się pomiędzy sobą łączą jakąś większą całość. I jest to naprawdę dla mnie znowu wyjątkowy projekt i wyjątkowy produkt i ja jestem wielkim, wielkim zwolennikiem tej gry. Znaczy, oceniamy je tak samo, ale u mnie w duszy Left four Dead absolutnie wygrywa. W momencie, w którym się pojawiło Left four Dead, przestałem grać w Modern Warfare i nie wróciłem jak dotąd. Nine nine dla obu, nie? I jedna dziewiąteczka i druga dziewiąteczka. Możecie sobie oczywiście sprawdzić dokładnie oceny, jakie im żeśmy wystawili na, w internecie. Podpowiem, że nie różnią się one właściwie wcale, zupełnie ani troszeczkę. Ale tak, jeszcze raz, Left four Dead dwa jest lepsze.
Ho, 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 jak mawia święty Mikołaj, spuszczając się przez komin e, i życząc wam wszystkiego dobrego w nowym roku, w którym będziecie mieli okazję zagrać całą masę zajebistych gier.
Myślisz, że zrobimy bajonetę w następnym programie?
O, we gonna so do her.
<clears throat> W takim razie zapraszamy do następnego programu, gdyż ten się już kończy, gdzie będzie o fetyszystach lubiących ocierać się włosami.
O, czarno-białych Niemców. O, tak będzie.